Prawdopodobieństwo wylosowania przez Bartka piłeczki czarnej wynosi. Musimy wybrać prawidłową odpowiedź spośród czterech podanych. W treści polecenia mamy informację, że piłeczek białych i czarnych łącznie było siedemdziesiąt dwie sztuki. Wśród wszystkich piłeczek jedną czwartą stanowiły piłeczki czwarne czy czarne. Czyli musimy dowiedzieć się, ile tych piłeczek czarnych było na początku, czyli jedną czwartą wyliczyć z siedemdziesięciu dwóch wszystkich, które mamy. Zapiszę to jako siedemdziesiąt dwie pierwsze. Skrócę po skosie, czyli w tej sytuacji czwórka z siedemdziesiątką dwójką, czyli mamy osiemnaście i taka też będzie wartość, czyli tyle jest, tyle nam wynosi liczba piłeczek czarnych. Nawet tutaj zapiszemy piłeczki czarne. W dalszej części polecenia mamy, że wyciągnięto dwanaście piłeczek już, wśród których żadna nie była czarna. Skoro już wyciągnięto dwanaście piłeczek, czyli od siedemdziesięciu dwóch odejmiemy dwanaście, w tej sytuacji sześćdziesiąt to są piłeczki, które nam pozostało. Zapiszemy w skrócie piłeczki pozostałe. No i teraz, skoro chcemy obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania no, piłeczki czarnej, czyli musimy P od A. I skoro mamy zapytanie o piłeczki czarne, to na górze zawsze w liczniku zapisujemy ilość piłeczek czarnych, nadal pozostało osiemnaście, natomiast wszystkich, które pozostało do wylosowania, jest sześćdziesiąt. Czyli prawdopodobieństwo P od A będzie nam wynosiło osiemnaście sześćdziesiątych. Musimy tą wartość skrócić, zapisać w najprostszej postaci. Możemy to skrócić przez sześć, czyli mamy wtedy trzy dziesiąte. Taką też mamy odpowiedź w podpunkcie C. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienia łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.